Laur najlepszym z najlepszych wręczany jest od 20 lat przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. Trafia do wielu wyjątkowych osób realizujących ambitne projekty. Nagroda za rok 2022 w kategorii zdrowie trafiła na ręce dyrektora Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci w Ameryce Romana Lewandowskiego. Docenienie działalności szpitala i jego załogi przez władze regionu to bardzo cenna i zasłużona nagroda. Jednak zgodnie z misją szpitala, najbliższa sercu pracowników jest ocena małych pacjentów, o których każdego dnia dbają z wielkim zaangażowaniem.
Staramy się być takimi ciociami rzeczywiście, bo to praca z dziećmi jest wyjątkowa, jeżeli chodzi o rehabilitację. To są to dzieci niepełnosprawne, trzeba pamiętać o tym, więc ta praca musi być bardzo taka empatyczna.
Bo to są wspaniałe dzieciaki, które dzielnie walczą o powrót do zdrowia, tak jak 13-letnia Julia z Tczewa, która uwielbia przyjeżdżać do Ameryki.
Tak mi się spodobało, że nie chciałam wyjeżdżać. Jak wyjeżdżałam, to płakałam.
Mało tego, Julia zdradziła nam, jak wielki wpływ na jej życiowe plany ma pobyt w szpitalu w Ameryce.
Na pewno się będę uczyła, żeby zostać fizjoterapeutą, żeby pomagać ludziom. I na pewno się powiedzie mój plan <laughs> życiowy.
No to piąteczka, Juleczka.
Babcia Julii, która przyjechała w odwiedziny, również jest wzruszona, widząc uśmiechniętą i coraz zdrowszą wnuczkę, a mama mówi, że właściwie to obie wracają tu jak do rodziny.
Tutaj nie idzie się jak na wizytę do lekarza, tylko jak do zaprzyjaźnionej cioci, która na pewno doda otuchy i też rodzicom.
Do tego w godnych warunkach, jakie oferuje szpital w stosunkowo nowym budynku na oddziale opieki całodobowej nad dziećmi z opiekunem.
Wszystkie pokoje są pojedyncze, wszystkie mają łazienki. No to staramy się zapewnić taki komfort pobytu pacjentom, którzy często są po prostu bardzo ciężko chorzy, obarczeni wieloma schorzeniami, wymagający odpoczynku między rehabilitacją, wymagający ciszy, spokoju, prywatności, do tego, żeby ten proces rehabilitacyjny przyniósł zamierzony efekt.
Takich pacjentów w kolejce czeka bardzo dużo, dlatego szpital wychodzi im naprzeciw, realizując inwestycję związaną z rozbudową placówki właśnie pod funkcje rehabilitacyjne.
W tym budynku, który jest za mną, na górnej kondygnacji będą pomieszczenia do rehabilitacji dzieci i młodzieży. Natomiast na tej niższej kondygnacji będą sale chorych, w których dzieci będą mogły przebywać razem z rodzicami. Jest to przestrzeń dla takich dzieci z największymi problemami, z problemami głównie neurologicznymi. Natomiast ten budynek, który jest poniżej, ten stary, on będzie sukcesywnie burzony i powstaną dwie nowe kondygnacje które będą przeznaczone głównie pod funkcję leczenia alergii.
Łącznie obiekt będzie zajmował powierzchnię 4000 m2. Dobra wiadomość dla pacjentów jest taka, że obecnie budowana część rehabilitacyjna pod oddział pobytu dziennego i opieki całodobowej nad dziećmi z opiekunami planowo ma zostać udostępniona już z końcem października tego roku. W nowej przestrzeni, poza częścią fizjoterapeutyczną, pacjenci będą mieli dostęp do szeregu innych usług.
Stanowiska pracy logopedów, psychologów, terapii zajęciowej, terapii integracji sensorycznej i sale ćwiczeń, w których będą ćwiczyć pacjenci z fizjoterapeutami. Będzie duża część taka robocza, medyczna, czyli gabinety lekarskie, pielęgniarskie, punkty przyjęć, no i pokoje dla naszych pacjentów.
Kierowniczka działu fizjoterapii mówi, że już nie może się doczekać nowych pomieszczeń, bo wie, jak ważna jest praca z dzieckiem w ciszy i spokoju.
Przede wszystkim z takimi dziećmi to jest praca indywidualna i dlatego potrzebujemy dużo pomieszczeń mniejszych, ale żeby dziecko miało ten komfort ćwiczenia w sali indywidualnej. I to nam dużo daje ten nowy budynek.
To nie koniec dobrego w szpitalu w Ameryce. Dyrekcja ma nowy priorytet, który jest olbrzymim wyzwaniem na najbliższe lata. Chodzi o budowę i organizację Centrum Psychiatrii Dziecięcej.
Jesienią zeszłego roku marszałek województwa wraz z zespołem wynegocjował w Brukseli fundusze na ten projekt. My dostaliśmy to zadanie już oficjalnie zlecone przez zarząd województwa. Uchwała została podjęta w zeszłym tygodniu. No i teraz w chwili obecnej jest postępowanie konkursowe na biuro projektowe, które przygotuje koncepcję Centrum Psychiatrii Dziecięcej.
Centrum Psychiatrii Dziecięcej będzie placówką trzeciego poziomu referencyjnego. Zaplanowano w nim miejsca dla 150 pacjentów.
Będzie to oddział nerwic młodzieżowych, będzie też oddział dla dzieci, które mają problemy z odżywianiem, tak zwanych zaburzeń odżywiania, czyli na przykład z anoreksją. Też planujemy stworzenie hostelu, czyli będzie to takie miejsce, gdzie młodzież z trudnych środowisk, z problemami psychicznymi będzie mogła przebywać do 10 miesięcy i kończyć na przykład szkołę średnią. Dzięki temu będą mogli się po opuszczeniu takiego hostelu już usamodzielnić.
Budowa takiego obiektu jest trudnym zadaniem, jednak dyrektor bardziej martwi się o pozyskanie kadry, bo brakuje w regionie psychiatrów dziecięcych, psychologów, psychoterapeutów i pielęgniarek. Dlatego warto kształcić się w wymienionych kierunkach, by odpowiedzieć na dynamicznie narastające potrzeby rynku pracy, a zarazem pomagać dzieciom. W końcu to właśnie one są naszą przyszłością.